Święty to ktoś, kto, podobnie jak Jezus, umacnia ludzi szlachetnych, upomina błądzących, broni się przed krzywdzicielami, demaskuje ludzi faryzejskich i przewrotnych, a zażyłą przyjaźń buduje z tymi, którzy, jak Maryja i jak Piotr, kochają bardziej niż inni. Święty to zatem ktoś czysty jak gołębica, a jednocześnie sprytny jak wąż. Jego spryt w czynieniu dobra jest większy niż spryt ludzi przewrotnych w szerzeniu kłamstwa. Święty w każdej sytuacji potrafi okazywać miłość. Kocha wiernie i nieodwołalnie także tych, którzy nie kochają, ale jego miłość nie ma nic wspólnego z rozpieszczaniem, tolerowaniem zła czy z naiwnie rozumianym miłosierdziem. Święty rozumie, że kochane przez niego osoby nie staną się szczęśliwe dopóty, dopóki same nie nawrócą się i nie zaczną kochać. On nie pomyli miłości z naiwnością. To Boży mocarz, którego można zabić, ale którego nie da się zastraszyć, złamać ani pokonać. To ktoś, kogo nie da się odłączyć od Chrystusa i Jego miłości. Potrafi konsekwentnie iść drogą błogosławieństwa, nawet jeśli wszyscy obok niego wybiorą drogę przekleństwa i śmierci. Święty to prawdziwy specjalista w sprawach miłości, gdyż to nie co innego, lecz właśnie miłość jest duszą świętości. K K K osiemset dwadzieścia sześć. On wie, że miłość, jakiej uczy Chrystus, to postawa, a nie uczucia czy chwilowy nastrój. Święty wie, że kochać bliźniego to tak być obecnym w życiu tego człowieka, żeby mądrze i cierpliwie wspierać go w dorastaniu do świętości w sposób dostosowany do postępowania. Marek Dziewiecki, Złączeni.